Dzień dobry moi drodzy, <clears throat> Wróżka Sikora, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytaniu miesięcznym, marcowym, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Sprawdzimy sobie, jakie energie dla strzelców mogą się realizować w marcu. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, nie ze wszystkimi będzie wszystko rezonowało, wszystko się zgadzało, dlatego proszę bierzcie z tych czytań dla siebie to, co z Wami rezonuje, to, co z Wami w jakiś sposób gra, zgadza się z Waszą sytuacją osobistą. Są to pewne ogólne potencjały, które, które mogą się realizować u Was. Energie mogą w różny sposób w każdego życiu się zamanifestować, także pamiętajcie, nie, przy, nie przyklejajcie się jeden do jeden do, do tych czytań i bierzcie, bierzcie dla siebie to, co, to, co z Wami gra. Strzelec, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, jaka energetyka dla Strzelca na marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Energia ogólna, z jaką, marz-, z jaką marzec wchodzi w strzelec, <laughs> z jaką strzelec wchodzi w marzec. Odwrócona królowa denarów, co zostaje za Wami, piątka kielichów i kierunek dla strzelca w marcu. E, odwrócona sprawiedliwość. Wiecie co, strzelce, ja się zastanawiam, czy tutaj nie jest przypadkiem trochę tak, że strzelec musi tak naprawdę zredefiniować trochę swoją, swoje podejście do finansów, swoje kwestie związane z finansami. Królowa denarów w odwrocie, w ogóle królowa denarów to jest tak naprawdę, to, to jest, to jest tak, pff, ale mam dzisiaj gad-, gadane po prostu. Królowa denarów to jest mamona tak zwana, to jest, to jest kobieta pieniądz, to jest po prostu kasa, to jest uosobienie, personifikacja pieniędzy. Oczywiście jest to również um, królowa matka, jest to również królowa ziemi, e, królowa ziemska, to jest mała cesarzowa w tarocie, tak się o, o królowej denarów mówi. Ale ona w głównym stopniu, w, naj, w najbardziej takim przyziemnym, doczesnym, ziemskim stopniu mówi po prostu o pieniądzach. I mam wrażenie, że strzelec wchodzi w marzec jakiś taki nieusatysfakcjonowany, nieusatysfakcjonowany kwestiami zawodowymi. I wydaje mi się, że jest szansa u strzelca na poprawę tej sytuacji.
Tylko trzeba przeredefiniować trochę mm, swoje podejście po prostu, swoje podejście do, do finansów i też do decyzji finansowych. Bo tutaj ta odwrócona sprawiedliwość pokazuje trochę błędne decyzje finansowe, wiecie? Tak naprawdę decyzje, które jeżeli strzelec nie wyciągnie wniosków, to może powtórzyć błędy przeszłości, a tutaj się pokazują błędy, tutaj się pokazuje piątka kielichów, która odchodzi już do przeszłości, więc to w sumie dobrze świadczy o tym, że za strzelcem już tak naprawdę są te jakieś niepowodzenia na przykład finansowe, bo to też może mówić o niepowodzeniach finansowych. Natomiast mam wrażenie, że strzelec potrzebuje w jakiś sposób e, zmienić, właśnie zmienić swoje, mm, nie wiem, może zmienić doradców, może zmienić, nie wiem, doradcę podatkowego, czy kredytowego, czy, czy jakiego tam macie. Mm. Może zasięgnąć trochę więcej. A, tutaj mam te karty. Może zasięgnąć trochę więcej wiedzy w kwestiach finansowych, w kwestiach zawodowych, bo ym, istnieje takie ryzyko, ta sprawiedliwość w pozycji odwróconej się, ym, się pojawiła, czyli tak naprawdę istnieje takie ryzyko, strzelec, że wy powielicie błędy, powielicie błędy finansowe, które może doprowadziły was, nie mówię, że wiecie, zaraz do jakiegoś bankructwa, e, ale przynajmniej do sytuacji niekorzystnej, albo chociaż przynajmniej sytuacji, w której wy mm, czujecie, że coś idzie nie tak po prostu. Czujecie, że coś idzie nie tak. Myślę, że marzec jest dobrym miesiącem dla Was na to, żeby faktycznie pochylić się trochę nad swoimi finansami, pochylić się trochę nad kwestiami zarządzania budżetem, budżetem domowym też. Jest jedna grupa strzelców może, która też jakby jest w takiej konkretnej sytuacji, jeśli chodzi o kobietę, bo ta królowa denarów może też tutaj mówić nie tylko o, że tak powiem, forsie w energii, w energii ogólnej, ale też może mówić o kobiecie. E, kobieta spod znaku ziemskiego może być, czyli byk, koziorożec, panna, z którą jakieś, że tak powiem, są problemy, najogólniej mówiąc. Ta kobieta, to może być wasza partnerka, to, ale to może być też właśnie ktoś w pracy, ktoś związany z waszą pracą, może jakaś szefowa, może jakaś osoba z pracy, ktoś, kto, od kogo może zależą też wasze finanse w jakimś stopniu. To może być też ten zły doradca kredytowy, albo jakiś podatkowy, albo jakiś ogólnie doradca finansowy, który nie do końca ogarnia sprawę, że tak powiem. I tu tak naprawdę jest przestrzeżenie przed tym, żeby nie dać się też oszukać. Dla jakiegoś strzelca tutaj mogą być um, Tutaj może być jakaś nieszczera osoba, z którą dzielicie finanse na przykład. To może być partnerka, to może być e, osoba, nie wiem, wspólniczka, o, też może być wspólniczka na przykład w pracy. E, to może być wspólniczka, z którą dzielicie po prostu jakby budżet, że tak powiem, domowy albo pracowy, albo jakiś. I tutaj mogą się pojawić jakieś takie próby, wiecie, może nie zaraz próby wyłudzania, ale tutaj w tej odwróconej sprawiedliwości, no, trzeba uważać. E, jakby dobierajcie swoich doradców w marcu finansowych bardzo skrupulatnie, rzetelnie. Patrzcie na ręce wręcz, patrzcie na ręce i przede wszystkim spróbujcie też wyciągnąć wnioski z tego, co się wydarzyło wcześniej, w przeszłości, co Was mogło doprowadzić do takiej sytuacji i nie powielajcie tych samych błędów. Wyzwanie miesiąca marca na, dla Strzelca. Wyzwanie. Karta siły, karta siły w odwrocie. Myślę, że strzelec tutaj może trochę powątpiewać we własne zdolności też, we własne możliwości, we własną e, też taką wewnętrzną, ten taki wewnętrzny głos, bo wiecie, karta siły generalnie jest takim naszym wewnętrznym głosem, tą taką e, no też mądrością wewnętrzną, która tak naprawdę jest w stanie prowadzić nas i jest w stanie też jakby największe przeciwności losu i najtrudniejsze przeciwności losu pokonywać. Tak jak tutaj ona jakby tego lwa, że tak powiem, poskramia. Ale to jest właśnie nas, nasz taki głos wewnętrzny. Taka, można powiedzieć, nawet intuicja, chociaż nie jest to, to nie jest taka intuicja jak w kapłance. E, to jest taka ba- bardziej taki instynkt, o, powiedziałabym. Tu jest bardziej instynkt, wiecie. I ja myślę, że strzelec może stracił na jakiś czas oczywiście, ale w marcu dostęp do swojego instynktu, że na przykład wy macie jakieś przeczucie co do jakiejś osoby, co do jakiegoś wspólnika, wspólniczki, co do jakiejś inwestycji finansowej, co do jakiejś rzeczy, która coś, wiecie, coś wam tu śmierdzi, ale wy tak naprawdę nie czujecie tego z tym swoim instynktem, bo jesteście od niego w jakiś sposób odłączeni. E, I myślę, że to może być największe wyzwanie tego, ym, tego miesiąca. Lęki, obawy strzelca na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Lęki, obawy strzelca. Piątka kielichów to jest konflikt, to jest, to jest taki, wiecie, to jest taki chaos, totalny chaos, e, chaos myśli, chaos działań też. Ja myślę, że strzelec, y, no, pokazuje się tutaj trochę w takiej energii, wiecie, jakby mm, mm, Nie chaotycznej, bo wy, ja mam wrażenie, że strzelec bardziej niż, yy, niż będąc w chaosie, boi się tego, żeby podejmować decyzje chaotyczne. Ym, Wy może faktycznie, nie chcąc powielić tych błędów z przeszłości, które Was doprowadziły na przykład do jakiejś straty finansowej albo do jakiegoś problemu tutaj natury takiej zawodowo-finansowo-pieniężnej, e, mam wrażenie, że mm, pojawia się taki, bo ta, ta karta też w odwrocie, czyli też na blokadzie, czyli tak naprawdę ym, strzelec, żeby się uchronić przed powieleniem tych błędów, e, albo nie robi nic, totalnie jakby jesteście tak jakby totalnie jakby wycofani z decyzyjności, bo po pierwsze tutaj strzelec jest jakby odłączony od swojego instynktu, który mu podpowiada, co robić, gdzie, w jaką stronę iść i co realizować i z kim też, a z drugiej i właśnie jakby po, przez to wpadacie w taki konflikt i w taki chaos, bo nie wiecie, komu macie ufać w ogóle, a z drugiej strony boicie się, że nie realizując tego i nie robiąc nic, znowu popełnicie na przykład te same błędy. Nie wiem, jakie to były błędy, natomiast jeżeli tu, tutaj był błąd zaufania nie tej osobie, co trzeba, to wy się tutaj boicie zaufać już komukolwiek, bo nie macie tego swojego głosu, tego swojego instynktu. I, i może wami miotać po prostu. I mam wrażenie, że tutaj w tych lękach, obawach jest właśnie taki... E, takie skakanie pomiędzy skrajnościami, pomiędzy nierobieniem kompletnie niczego i byciem total, totalnie pasywnym i biernym, e, a pomiędzy takim właśnie miotaniem się, wiecie, takim, e, takim to ja już nie wiem w ogóle komu mam ufać, wiecie, takim, takim totalnym chaosem, totalnym chaosem. E, co nowego wejdzie w wasze życie w marcu i co zyskacie, mierząc się z tym wyzwaniem tego, tego utraconego instynktu? Na co jest nadzieja? E, Pazik kielichów, wiecie, pazik kielichów to są em, możliwe pojawienie się mm, też pomysłów, też nowych pomysłów, też nowych rozwiązań, ale takich, których się kompletnie nie spodziewacie. Takich, które jakby ktoś wam to powiedział, to byście się puknęli w głowę i byście powiedzieli, co ty w ogóle za bajki opowiadasz? Co ty, ja mam to robić, ja, ja mam z tą osobą wejść w kontakt, ja mam zaufać tej osobie, ja mam tą decyzję podjąć, tak jakby to są jakieś w ogóle fantazje ściętej głowy, wiecie. Bo Paź Kielichów mówi o takiej energii, że coś wydaje się tak totalnie z, z, jakby z bajki, że odrzucacie to, w sensie to jest bardzo często odrzucane, ale to jest też bardzo często wyśmiewane, to jest bardzo często traktowane tak, wiecie, po macoszemu trochę, Jest niebrany należycie pod uwagę. Nie ma jakby wystarczająco dużo takiego uznania często. Wiecie, to są takie, takie, a to są marzenia ściętej głowy, w ogóle nie będę się nawet tym zajmować. I tu jest odrzucanie jakichś idei, jakichś pomysłów, może też jakichś osób, e, tylko ze względu na to, że na przykład Wam się to wydaje niepoważne, albo ktoś powiedział, że to jest niepoważne. Ale wiecie, jeżeli Wy się skomunikujecie ze swoim wewnętrznym instynktem ponownie, to czasami tak jest, że takie rzeczy warte ryzyka, warte świeczki, takie, które wszyscy na, na, naokoło mówią, że to na pewno się nie uda, ale wy czujecie, że tak. I nie dajecie się, bo to są lęki, obawy, nie dajecie się tym swoim takim, wiecie, wewnętrznym, chaotycznym myślom i obawom, łączycie się na powrót ze swoim instynktem i zasięgacie też porady. To nie jest tylko tak, że po prostu opieracie się na swoim instynkcie, ale to jest i to jest wszystko. Tutaj jest też pokazane e, mądre decyzje, inne niż wcześniej, inni doradcy, lepsi doradcy, e, plus ten instynkt i to pozwoli Wam otworzyć się na rozwiązania, których może do tej pory nie dopuszczaliście do siebie, wiecie? E, I myślę, że w, w styczniu, czemu powiedziałam w styczniu? Myślę, że w marcu jest szansa na to. Strzelce. Może chciałam powiedzieć strzelce, a nie styczniu. E, moi drodzy, więc nie odrzucajcie y, takich, powiedzmy, idei niemożliwych. E, myślę, że tutaj co nowego też wejdzie. Pazik kielichów y, pokazuje taką, taki powtórny zachwyt rzeczą, którą na przykład odrzuciliście już w przeszłości. Wiecie, to jest takie drugi raz spojrzenie świeżym okiem na coś, na jakąś sprawę i znalezienie w tej sprawie nowej wartości, nowej jakości, nowego piękna, takie zachwycenie się ponownie czymś, co wydawało Wam się już totalnie miałkie, totalnie nieinteresujące. Bo może tutaj faktycznie strzelec zraził się, pomylił się, popełnił błąd i zraził się i to wszystko się stało. Ale na przykład ten pomysł nie był taki zły, tylko były złe decyzje wokół tego, może źli doradcy, może źli ludzie i to nie poszło tak, jak miało, straciliście ten swój instynkt, ale można tak jakby na tą rzecz spojrzeć w inny sposób, bo Paź Kielichów też mówi o tym, że my patrzymy na taką często zupełnie zwykłą rzecz, zwyczajną rzecz, w totalnie inny sposób, w taki kreatywny sposób, w taki otwierający nowe możliwości. Jak dziecko bardzo często. To jest takie spojrzenie dziecka, to jest taka kreatywność dziecka, które patrzy na coś i jakby widzi w tym, wiecie, to jest dziecko, które patrzy na patyk i widzi w tym magiczną różdżkę. Albo, nie wiem, Coś, wie, wiecie o co chodzi, tak jakby to jest taka kreatywność dziecka, z której możecie skorzystać i to w waszą przestrzeń w sty-, znowu w styczniu. O co chodzi z tym styczniem? W marcu. W marcu ma szansę wejść. Nie wiem, dlaczego cały czas powtarzam styczeń, może dlatego, że jakiś strzelec, nie wiem, teraz te, to, to może być dla, dla nikogo, to może być dla kogoś. Um, może to jest jakaś kwestia ze stycznia, która się ciągnie od stycznia, na przykład ta sprawa trwa od stycznia, albo w styczniu mieliście jakiś pomysł, który odrzuciliście, albo w styczniu chcieliście coś rozpocząć, ale to się nie udało, bo jakieś pieniądze, bo coś, tak jakby wróćcie uwagą do stycznia. Część z Was, jeżeli, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, jeżeli nie, jest, oglądam jakiś strzelec, który totalnie w styczniu nic takiego się nie działo, no to to nie jest dla Was po prostu. Natomiast e, może ktoś ma to usłyszeć, co powiedziałam, że ten styczeń gdzieś tutaj jest na tej tapecie i, i coś w tym styczniu faktycznie się takiego wydarzyło, do czego możecie pamięcią wrócić i pomyśleć o tym. Nie wiem, w styczniu, coś w styczniu. E, moi drodzy, wpływy z otoczenia, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi dla strzelca. Dwójka denarów, strzelce. No otoczenie Wam tutaj nie będzie za bardzo pomagało, e, ani ułatwiało, bo tutaj jest tak naprawdę taki, powiedziałabym, totalny, totalny brak, brak decyzyjności, brak wyborów, brak konkretów, e, dwie drogi, dwie opcje albo więcej. Tak jakby tutaj wszystko tak naprawdę jest w Waszych rękach i zależy od Was i, że tak powiem, świat Wam tego nie będzie ułatwiał. Tutaj nikt za Was nic nie zrobi. E, Tutaj znalezienie tego doradcy, nawet o którym powiedziałam, tego dobrego doradcy, który gdzieś w jakiś sposób Was ponawiguje na tej drodze, no biznesowej, pieniężnej jakiej, jakiejś tam, ten jakby też nie oczekujcie od tego doradcy, że on za Was, że tak powiem, że on rozwieje wszystkie Wasze wątpliwości zaraz i on po prostu podejmie za Was te decyzje, albo co więcej, że właśnie rozwieje te wątpliwości i ta decyzja będzie taka prosta i w ogóle jakby, tak jakby to nie, nie wchodzi w grę. W marcu od, odzyskanie swojego wewnętrznego instynktu co do ludzi, co do sytuacji, co do spraw przy posiłkowaniu się doradcą. Ale tak jakby dwójka denarów to jest takie, wiecie, to jest takie, to jest też takie zamknięcie tego przepływu. Tak naprawdę dwójka denarów to jest przepływ, to jest karta, która mówi o ruchu, e, o przepływie też gotówki, o przepływie finansowym. Natomiast tutaj jest zamknięte. Tu tak naprawdę mam wrażenie, że strzelec sam musi ten kurek otworzyć albo tą, te, ten przepływ uruchomić. Podjąć jakieś decyzje, które jakby przywrócą ten przepływ. Bo tutaj jest zamknięty przepływ. Tak, ta, tak naprawdę. I nie ma też co czekać, bo w otocze- otoczenie się nie zmieni, strzelce. Otoczenie się nie zmieni. Wy musicie się zmienić, zmienić decyzję, zmienić, zmienić doradców, zmienić może, nie wiem, jakieś otoczenie finansowe, zmienić przede wszystkim podejście do tej kwestii. To musi się zadziać wa- w was, wewnątrz, w środku, jakby ta zmiana musi nastąpić, połączenie z tym instynktem, bo ym, z otoczenia nie ma przepływu, jest zamknięte. Jest zamknięte. To musi się zrodzić, wiecie, yy, w środku. I wy musicie tak naprawdę wykreować sami sobie tą okazję i możliwość w marcu. Tu nic nie przyjdzie, wiecie, to, bo czasami tak jest, że przychodzą do nas, wiecie, yy, oferty, okazje, szanse i tak dalej, ale to nie są w ogóle te karty. Tu nic do was z zewnątrz nie przychodzi, tu się nic nie pojawia, tu wszystko się pojawia najpierw w strzelcu w środku. Pazik kielichów też o tym mówi. Ten paź ma w sobie to, co, co, co umożliwia mu spojrzenie na tą sprawę w inny sposób. E, no więc strzelec, otwórzcie oczy najpierw wewnętrzne swojej duszy, a potem dopiero po prostu się rozglądajcie. Strzelec sam musi wykreować sobie po prostu okazję w marcu. I bilans miesiąca marca, rezultat dla strzelca. Czwórka kielichów, to jest, no dokładnie to jest to, co powiedziałam. To jest dokładnie to, co powiedziałam o sam, samemu kreowaniu sobie okazji. Czwórka kielichów jeszcze w dodatku w pozycji odwróconej, ale zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj nie widzimy, nie widzimy tego, że ta okazja jest. Tylko że zakładając, że to jest jakby ta okazja, w sensie ten ptaszek, który tutaj pomaga, jest na zewnątrz. Natomiast w odwrocie to musi się zadziać w środku, w was, wewnątrz. I dopiero ta okazja się manifestuje na zewnątrz. Czyli tak naprawdę, reasumując, strzelec ma szansę w marcu na to, żeby stworzyć sobie okazję do tego, żeby stanąć na nogi finansowo, zmienić doradców, poprawić swój status, swoją, swoją, swoją sytuację materialną, zawodową, jakąś taką stabilizację, coś takiego. Ale to wszystko musi się zadziać, w, że tak powiem, w bebechach, w, po prostu w waszym, w waszym wnętrzu. Moi drodzy, strzelce, Marek Aureliusz jeszcze na koniec, cykl marcowy. Mam dla Was słówko, na chybił trafił, otwieram i będzie to. Gdy tylko urazi Cię czyjś występek, natychmiast zapytaj, czy aby sam nie czynisz czegoś podobnie, podobnie występnego. Na przykład uznajesz, że pieniądze są dobrem, albo przyjemność, albo sława, lub rzeczy podobnego rodzaju. Pojąwszy to, szybko zapomnisz o gniewie, tym bardziej, kiedy przy tym weźmiesz pod uwagę, że ten człowiek działa pod przymusem. Co bowiem może robić? Chyba że, jeśli potrafisz, uwolnisz go od przymusu. No, strzelce, ciekawe, powiem Wam to, bo... Mm, Bo właśnie te przymusy i te nasze takie przekonania na tematy przeróżne, także finansowe, em, jakby rządzą nami. Rządzą nami po prostu. I może tu chodzi też poniekąd o Was samych, wiecie? Po prostu o Was, o Was samych i o Waszą własną wewnętrzną energię e, uwolnienia się od przymusu. Zostawiam Was z tym, co przeczytałam. Możecie sobie to oczywiście jeszcze raz przesłuchać, przewinąć, jak potrzebujecie. E, to nie są łatwe y, sentencje, ja sobie z reguły je czytam po prostu po kilka razy i gdzieś tam medytuję nad tym. E, także dobrego, dobrego strzelca, znowu po prostu dobrego marca, strzelce. Pozdrawiam.